Po co marszałkowi województwa śląskiego Muzeum Górnictwa Węglowego?
Chociażby po to, żeby opowiadać o pięknej tradycji, o pięknej historii, historii przemysłu, które zbudowały siłę tego regionu. Do tej pory prowadzone to było muzeum wspólnie Zabrze i województwo śląskie. Słyszymy, widzimy, ale też mamy to w liczbach, jakiej zadyszki dostało Zabrze, do czego poprzednie rządy doprowadziły, że dzisiaj brakuje absolutnie środków na wszystko. Jeżeli to jest jedna z lepszych instytucji tego typu w kraju i w Europie, nie możemy doprowadzić do tego, dopuścić do tego, ani by mi się nie śniło, żeby ta instytucja stanęła, żeby podupadła, żeby nie mogła się rozwijać, więc w celu ratowania przyszłości tej instytucji. Jeżeli by miałyby być jakieś środki ograniczane, coś gdzieś ucinane, jakieś budżety przycinane, to po prostu szkoda tego wszystkiego, bo naprawdę ludzie są dni, że biją się o bilety, nie zawsze można tam bilet kupić, jest to oblegane muzeum, a przede wszystkim mnie najbardziej zauważyłem to, jak kto nie przyjeżdża z zewnątrz, z zagranicy, z Europy, ze świata, to przejeżdża przez muzeum. Jakby bardzo jest też znane to muzeum poza Polską.